I przechodzimy podpunkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie wyznaczenia kierunków rozwoju energetyki opartej na odnawialnych źródłach energii na terenie gminy Jeziorany. Sprawa była dyskutowana na dwóch komisjach, przedstawiana, przynajmniej dyskutowana ostatnio. Czy jeszcze jakieś wątpliwości poza tą jedną, którą tu powiedział pan radny Boczkowski, że wojewoda i tak uchyla podobno, może naszej nie uchyli, zobaczymy. W każdym bądź razie dajemy szansę panu wojewodzie, żeby wypowiedział się na ten temat. Czy ktoś z państwa radnych jeszcze ma jakieś uwagi do tej uchwały? Nie widzę, w takim razie bardzo proszę.
Uchwała nr dwadzieścia trzy dwieście osiem przez trzynaście Rady Miejskiej w Jezioranach z dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku w sprawie wyznaczenia kierunków rozwoju energetyki opartej na odnawialnych źródłach energii na terenie gminy Jeziorany. Na podstawie artykułu osiemnaście ustawy jeden w związku z artykułem siedem ustawy jeden podpunkt jeden i pięć ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw dwa tysiące jeden numer sto czterdzieści dwa z późniejszymi zmianami, w nawiązaniu do artykułu dziewięć ustawy jeden i artykułu dziesięć ustawy jeden podpunkt trzy, pięć i sześć ustawy z dnia dwudziestego siódmego marca dwa tysiące trzeciego roku o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwunastego roku, pozycja sześćset czterdzieści siedem z późniejszymi zmianami, Rada Miejska w Jezioranach uchwala co następuje. Paragraf pierwszy punkt pierwszy. Na terenie gminy Jeziorany ustala się minimalną odległość od pojedynczej przemysłowej turbiny wiatrowej wytwarzającej energię z odnawialnych źródeł energii o mocy przekraczającej sto kilowatów od zabudowań mieszkalnych i siedliskowych wynoszącą nie mniej niż trzy tysiące metrów. Dwa. Uzyskania pisemnej zgody wszystkich właścicieli zabudowań mieszkalnych i siedliskowych, dla których odległość lokalizacji elektrowni wiatrowej jest mniejsza niż trzy tysiące metrów. Paragraf dwa. Jednocześnie Rada Miejska w Jezioranach uznaje rozwój małych i mikroinstalacji opartych na odnawialnych źródłach energii, w szczególności instalacji prokonsumenckich, za priorytet. Paragraf trzy. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Jezioran. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega wywieszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Jezioranach.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W głosowaniu wzięło udział dziewięciu radnych. Dziewięciu radnych głosowało za przyjęciem uchwały. Nie było głosów przeciw. Uchwała została podjęta. I kolejny podpunkt, ten, który właśnie wprowadziliśmy w dniu dzisiejszym. Jest to podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Jeziorany. Proszę bardzo, ewentualnie jeżeli są pytania z Państwa strony. Nie widzę, w takim razie czytam projekt uchwały. Uchwała numer dwadzieścia trzy łamane na dwieście dziewięć łamane na trzynaście Rady Miejskiej w Jezioranach z dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Jeziorany. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt pięć ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące pierwszego roku numer sto czterdzieści dwa, pozycja tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt jeden z późniejszymi zmianami oraz artykułu dziewięć ustawy z dnia dwudziestego siódmego marca dwa tysiące trzeciego roku o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzeciego roku numer osiemdziesiąt, pozycja siedemset siedemnaście z późniejszymi zmianami, Rada Miejska uchwala co następuje. Przystąpić do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Jeziorany. Paragraf drugi. Przedmiot zmian studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego określa się według problematyki, o której mowa w artykule dziesięć ustęp jeden, dwa i dwa a ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Paragraf trzy. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Jezioran. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega wywieszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Jezioranach. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W głosowaniu wzięło udział dziewięciu radnych. Dziewięciu radnych głosowało za przyjęciem uchwały. Nie było głosów przeciw. Uchwała została podjęta.